Trzecia edycja papieskiego rajdu Nordic Walking przyciągnęła do Obornik 13 kwietnia 2014 roku około 140 osób. Z roku na rok liczba osób startujących w tej imprezie rośnie. Przed wyruszeniem na trasę rajdowicze uczestniczyli w rozgrzewce prowadzonej przez instruktora Nordic Walking i zarazem szefową stowarzyszenia NW Włóczykije Katarzynę Janecką. Organizatorami rajdu było Obornickie Centrum Sportu i Stowarzyszenie NW Włóczykije. Sześciokilometrowa trasa, troszkę zmodyfikowana w stosunku do wcześniejszych lat, nie jest zbyt wymagająca, jednak dla początkujących może stanowić ciekawe wyzwanie. Dla wszystkich to doskonała możliwość na spotkanie się i przekonanie się, że liczba sympatyków Nordic Walking cały czas rośnie.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I trzeci papieski rajd Nordic Walking. Na linii mety dystans 6 km z numerem 92 Dariusz Gratulujemy. Pandalek z Poznania przyjechał z Wielkie brawa z numerem 40.
Po marszu, jak pani ocenia dzisiejszą trasę?
Numerem 84
Trasa bardzo dobrze wytyczona, bardzo dobra. Także bardzo dobrze oceniamy trasę.
Grzegorz Fendlik, Przeźmierowo.
Pogoda była łaskawa.
Świetna.
Czego by pani sobie życzyły na następnych marszach?
I kolejna pani ostra końcówka z numerem 245
Oj, tego samego.
Więcej ludzi, żeby było na trasie, trochę kibiców i to
No i więcej ludzi.
Karolina Żukowska, Połajewo.
wszystko. I żebyśmy się spotkali za rok.
Najważniejsze jest towarzystwo.
Jesteśmy członkami Stowarzyszenia Nordic Walking Włóczykije Oborniki Wielkopolskie.
Siły na ostrą końcówkę
Zapraszamy do stowarzyszenia, tak?
z numerem 266 Urszula Sulima, również z Pinawa.
Zapraszamy oczywiście wszystkich chętnych.
Z numerem 44 Sławomir Rosadziński, Leszno. 32. Również Ścinawa, pan Stanisław Baj. Silny 25 Małgorzata Kubia. Brawo Małgosiu, pedagog pracujący na co dzień w poradni psychologiczno-pedagogicznej.
Dobry, witam panie serdecznie. Również dzięki paniom taka świetna frekwencja na trasie Nordic Walking. W jaki sposób pani by chciały zachęcić inne panie do uczestniczenia w tego typu imprezach?
Pucharów w poszczególnych kategoriach wiekowych.
Przede wszystkim to fajny sposób na życie, na to, żeby spotkać fajnych ludzi, mieć wspólną pasję i wtedy nie czuje się upływu swoich lat. Kondycja, zadowolenie i wtedy wszystko jest łatwiejsze.
Tak, w każdym wieku. W każdym wieku. Ja mam 63 lata.
No i takie imprezy właśnie jak dzisiaj, to jest kapitalny pomysł, żeby spotkać i zobaczyć, że jest nas coraz więcej i że to jest fajny sposób na spędzanie wolnego czasu, którego mamy coraz mniej. <laughs>
Danuta Nowak, MAO, pan Jerzy Czyszczonia. Z numerem 96 Arleta Gajewy.